Drugi gatunek płyty P I R. Taki oto przyjechał w tej chwili. To jest płyta w aluminium, czyli ma czyste aluminium jako okładzinę. Z jednej strony ono jest białe, tak jak tutaj widać, z drugiej strony jest metaliczne. Tak wyglądają płyty, słuchajcie, które przyjechały w drugim gatunku. Można je sobie zobaczyć, obejrzeć. Płyty idealnie nadają się na wszelkiego rodzaju izolację. Nadają się też na sufit podwieszany. Bardzo ładny materiał. Do tego oczywiście mamy profile H i profile U, którymi można to na suficie połączyć, ale też na przykład czy na izolację posadzki, czy na izolację fundamentu, czy, za-, czy na izolację na przykład, e, dachu. Taka płyta będzie rewelacyjna, wygląda bardzo dobrze. Wad właściwie nie widać. Oczywiście jak zawsze zachęcam, żeby przyjechać, żeby samemu zobaczyć, bo tutaj na przykład zobaczcie, jakieś takie delikatne uszczerbki są. Także w w w kropka t k m kropka e u, polećcie, polecajcie, cześć.